Ogólnie mi się wyłączyło coś, nie wiem czemu. One more game!
Kurde!
One more game!
Nie!
Czy wy chcieli wejść na drzwi do cholery? Walnąłem młot.
Wiesz, że możesz Flamethrowera wejść na dźwig?
Nie.
Wiedziałeś o tej metodzie, że możesz z Flamethrowera na dźwig wejść?
<laughs> Nie wiedziałem, że można wejść, ale wiem, że można nim się odbić. No zaraz będziesz miał nice, jak sobie chłopie naładuję miniguna. Nie, nie strzelajcie mnie z miniguna!
Auciu.
Ale dostał. Co?
Widziałam to jeszcze.
Co?
Kurde. Nie no, gdybym miał tarczę i nożyczki.
Uuu. Ja pierwszy.
Ja już w sumie? Podwójny corner. Stary, podwójny corner. Ja im tutaj celuję.
Ty. Mam jednego, mam jednego.
Headshot. Nie pytajcie się, czego ja taki wyskilowany.
On po prostu duży. Co? Typ mi dał no scope'a w głowę.
Nie!
Abyśmy to wygrali, gdybyś nie był taki <gasps> Minigun!
I to moje słaby! Minigun. Kuma, wyrida. Gdzie ja tam?
Ej, wiesz, że oni mówią, żebyśmy te autostrzelanie włączyli?
Nic nie mówiłem. Ale ja nie mogę sobie autostrzelania włączyć.
No.
Handgun.
Dostał jeden HP, jeden głowę, nie?
Dobra. O, bow. Ja mogę w sumie wchodzić na dźwig. Ej, będziesz mnie osłaniać?
A jakby co, myślisz, że ja nie wchodzę na drzwi?
Ty robisz. Dawaj szybciej. Przez łuki jak coś szybko chodzisz.
No.
Bro, co strzela z łuku, a jest na dźwigu. Ej,
Ty, ej, bo chłop był taki został.
O, ale bym trafił mu headshota.
Kurde, bo ja próbuję wejść na taki tajny zakątek. Kurde, ej, ale to ciężkie jest. Dobra, przygotowywuję się. Jest, jestem tutaj.
Dawaj, bo on strzela!
Jestem na tajnym zakątku. Ała! Oberwałem.
Dobra, on bardziej ode mnie oberwał. Ja nigdy mu tam z tego łuku nie trafię. Au! Ty to strzela!
Ty, nie, naprawdę. Co to strzelił? Dostał, dostał chłop. Bro. Bro. Jest! One!
Jeszcze mu tam strzeliłem.
One.
Uuu, kurde.
Jak hacker of Smił.
Chłopie, oni sami są hakerami, bo zobacz, ile oni rundek wygrywają.
Dostał, dostał, dostał chłop za połowę.
Och, bro. Bro. Dajesz go. Dobrze.
I ended bro. I ended bro. Ja wolę to coś na karma.
Na co ja im napisałem, nie?
Dopiero chłopie, co ty piszesz? Bomba klacz! Bomba klacz! Bum! Bomba klacz! Nie, to ją widzę typowy ja. Bomba klacz. Ło!
Ty, jak ona nas...
Gdzie on jest?
Ej, zobacz, który ona ma w ogóle level.
Trzeci. Brawo na sobie zabawy.
<laughs>
Au.
No bo ja bym od razu tam z trollem wleciał.
A ile on ma HP?
Coś ty zrobił? Ty, jak ty przegrasz... Dobrze.
Ez. Uuu, granatniki.
U, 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 u.
Granat. Ja wiem, gdzie im rzucić. Ja wiem, gdzie im rzucić. Tam o. Ej, bo ona będą siłę rzuciła.
Dostają piłeczek. Ej, uważaj, typ nam wali piłeczek.
Dostał headshota, dostała headshota. Ładuj, ładuj, ładuj szybciej.
Chłopie! Dobra, przeładowujesz. Albo nie. Dobrze!
Leży.
Lecisz! Tak!
Nagła śmierć. Katana, katana, katana. Stary, stary. Chłop zmarnował. Jest, zamroziłem ich. Kurde, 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 kurde. Jest, dzięki! No ale no i tak umarłem.
Co to znaczy, co tam jest do jedzenia? No i zobacz, a co ja widzę, co jest w lodówce? Co jest? Nie, brałem?
Dawaj.
No to trzeba zobaczyć. Jak ja kurwa w lodówce siedziała i bym wiedziała cały czas. No na pewno.
Remak.
Ej, ja zaraz będę.
Okej.
A co masz jeszcze 10?
Chlebik z pasztetem. Czemu nam wyłączyłaś?
No bo powiedziałeś, że zaraz będziesz, no to wyłączyłem specjalnie.
A no tak. Dziękuję, proszę pana. Pan bardzo jest uprzejmy.
Nie, dziewczynki, laska. Jezu, nie, Jezu, Jezu, nie, Jezu, Jezu, Jezu. Dobra, dawaj. I dawaj splasza, dawaj splasza, dawaj splasza.
A i widzowie, zdobyłem w końcu taką farmę. Jakby i no. <laughs> To chcę trade, piszcie. Mam jeden ty za fajne zwierzaczki, jak widzowie. Wiecie, no nie wcale, ale no. Nie można
Popyk, co prawie dostał headshota. Kurde. Ej, ale oni chaotycznie grają, jak my.
Jakbyś walnął to miecz, to bym ci był bardzo wdzięczny.
Dobra, nie, ja się nie będę bawić. S, S.
Kurde, ej nie, dobra. Nie, bo ja ich inaczej nie zabiję niż Towera. My tu sam mogę nawet dednąć. Jest Chwila, trzy strzały do Towera.
Bro to gra Crowella, a ci mają tak. Co? Ty typ, co się nazywa Sebastian.
Dobra, na strzała go mam, na strzała. Chodź. Tu. Chodź tu.
Sezamem! Pepsi! Sezamem!
Ja bym miał... Jakiemu zadałem 3 razy po 50? Co jest?
Co?
No. A ja lecę nożyka. Halo. Po co? A w sumie.
Wiem, że bardzo wyleciałeś poza mapę.
Nie wyleciałem. Uważaj. Ta ja im tam za cygana postrzelam. Uważaj, bo oni tam pułapkę nastawili. Byłem.
Chłopie, to była moja pułapka. Pozdro, zobacz, ile mam HP.
Bro. No bro, mogłem mu nożyk strzelić. Bro.
Bro.
Mhm. O, crossbow. Fraser Rye. Rzuciłem im tam Fraser Rye'a. Robię headshota. Strzeliłem. Kurde, no jak? Co oni mają jakiegoś tam? Jak to się nazywa? Aimbota? Ej, bo oni się... Ała. Mam mało HP i się leczę. Nie?
Dobrze. Jak ja to ominąłem, to ja nie wiem, nie? Jakby ktoś mi napisał w komentarzu, jak to ominęłem, to bym bardzo dziękował. Dobrze! Pierwsza gra wygrana, nie?
<laughs> Pierwsza! Pierwsza!
No pierwsza.
Ej, dobrze postawiłem ten plan. Chwila. Chwila, ej, idę się wejść.
Dzięki za free rotację, chłopaki.
Dobra, let's go. Ej, powiem tyle, ja już mam ucieczkę. Nie, mam ucieczkę. Do widzenia.
Dostał?
Dobra. Stary, ja mam tutaj ucieczkę. Chodź do mnie. Chodź do mnie!
Mówili.
Stary, chodź! No i co, oni się tutaj nie dostaną. No do widzenia. Aimbot, aimbot. Mhm. Minigun nie rób tego zrobić.
Minigany są nie.
W sumie to lepsze, bo chociaż...
100-procentowy aimbot. 100-procentowy aimbot i widzenie przez smołka, nie?
No. Nie no, piękny ten aimbot. Ej. Kurde, dawaj, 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 dawaj. Kurde, jak on mnie? Aimbot. Po prostu aimbot.
Ja zaraz będę.
Po prostu aimbot.
Ale nie wyłączaj. No.
Bomba. Dobra, dobra. Bomba. Teleporting.
Dobra, naleśniki będą jedzone zaraz.
Mama, zrobisz mi pancake'i?
Ci od tej wody
Będzie. Ja byś nawet o 20 smażyła.
Ale jest chłodno. Ja biorę... Jezu, ko.
Budowa. Co?
No! O Jezu.
Czy ty oszust?
O Jezu, jeszcze idealnie.
Chłopie!
Ja lecę do mojej kampy. Stary, ja lecę do mojej kampy.
Do jakiej kampy?
Lecę do mojej kampy.
Ło, ale kampa.
Leży?
Ej, to jest ten sam typ, bo on ma na nick Tama Zero, widziałeś?
Leży.
Ej, widziałeś? Bo to jest ten sam typ, bo ma na nick Tama Zero.
Paintball. Co jest paintball?
To jest ten sam typ.
Co jest piła motorowa? Rzucam im. Rzucam im tam.
To jest, nie umiem nagle grać.
Jezu, ja ten dźwięk zakocham. Ej, bo jednego rozłączyło.
No, tylko Tama Zero został. Ja sobie siedzę przy stoliku, ja sobie jem. Om nom nom nom. O, witam pana.
Ej, nie masz co się nie ruszać. Headshot z paintball. Ej, wiesz, że uniknąłeś headshota z paintballa?
<laughs> Bro to uniknął.
Leży. O, granat mnie. A tamten przegapił okazję.
Ja myślę, że... I on wyjdzie za 3, 2, 1, bum.
Nie no. No ja mam takiego aimbota, ale tak naprawdę go nie mam. Po prostu mam dobrego aima.
Tama zero!
Uaa! Pistolet.
Ojajaj.
Ja biorę crossbowa.
Co?
Ja sobie biorę crossbowa.
Ja biorę crossbowa i tarczę i ten. Ej, dawaj nie używamy pistolecików.
Dobra.
Bo my nie jesteśmy nubami.
Ej, to ty?
Tak, ja. Tak, ja poleciałem tam spadam. Widzę go.
Ja się bawię.
Mam pistolecik, ale on
Nie.
Wiesz, że on miał niewinną tarczę?
Nie
Naprawdę znowu. A. Słuchajcie, widzowie, go wywaliło. Dobra, nara widzowie.